Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszej wspaniałej serii. Dzisiaj jesteśmy znowu w naszym wspaniałym mieście, które cały czas rozwijamy. Jak widzicie, jestem tu w tym miejscu, gdzie budowaliśmy ule dla pszczół, a właściwie budowaliśmy taką szklarnię. I jak widzicie, tych uli trochę tu przybyło. Jak widzicie, jest ich więcej i tu z tyłu coś mamy. Otóż do poprzedniego odcinka zbudowałem tutaj sobie taką farmę automatyczną, tylko ona nie działała. <laughs> Także e, mogłem wam nic o niej nie powiedzieć. E, w tym odcinku już sobie ją przebudowałem i ona działa, daje nam miodek, więc ja sobie tu systematycznie przychodzę, e, ścinam sobie trochę miodku e, i pewnie się zapytacie po co. Otóż mam plan na ten miodek, bo chciałbym zrobić e, pewien budynek związany właśnie z miodkiem. I niestety muszę ten miodek sobie nafarmić, więc najwygodniej to zrobić przez automatyczną farmę miodku. I to sobie tutaj zbudowałem. Gdzieś kiedyś trzeba będzie zrobić taką gigantyczną farmę, żeby tego miodu mieć mnóstwo i to i tych plastrów, i tych butelek, z których się robi te bloki miodu. Także ze spokojem to jeszcze trzeba będzie zrobić. Na razie potrzebujemy, no myślę, że takie dwa staki tych bloków byłoby wystarczające. Jak widzicie, nawet pół staka nie mam, także musimy to sobie nafarmić na spokojnie. Mam wrażenie, że tych pszczółek tu jest wystarczająca ilość, bo jest więcej pszczółek niż gniazd, w których się mieszczą. Więc mamy taki nadmiar tych pszczółek, przez co ten miód się w miarę szybko robi. Niestety te wszystkie ule, które tutaj widzicie, to są w takiej formie zrobione, że pod spodem jest po prostu ognisko, przez co możemy sobie e, ścinać i pszczółki się na nas nie wkurzają. Z kolei tylko te trzy są automatycznym ścinaniem. Jak widzicie, było sześć, a teraz jest dziewięć. E, także niestety, ale ten chyba nie zadziała, prawda? Prawda. No trudno, to będę musiał to sobie przerobić, ale to w międzyczasie. Ale yy, odłożę to. <laughs> Niestety yy, nie mogę wybudować to, co chcę, bo nie mam tego miodu. Więc trzeba wymyślić coś innego. I to, co ja planowałem zrobić w tym odcinku, to się mieści gdzieś tam. I pewnie niektórzy już wiedzą, co to będzie. Więc trzeba wymyślić coś innego na ten odcinek i pomyślałem, że może byśmy zaczęli już tutaj centrum robić. No muzeum, do muzeum muszę się przygotować, przepraszam was, bo muszę to sobie zaplanować, co by tam miało być, jakby to miało wyglądać, jak z zewnątrz. Myślałem, żeby to zrobić w takim stylu, wiecie, z kolumnami, no ale tu już jest bank i ten bank jest w takiej formie z kolumnami, więc to muzeum musi być wyróżniające się, ale tak pasujące do tego miasta. Muszę to przemyśleć. Z kolei mam jeszcze ratusz do wybudowania, ale to też e, mam pewien projekt, ale muszę go dostosować, bo projekt e, nie wiem, czy mi się zmieści tam, więc muszę trochę go pomniejszyć ewentualnie. E, no tutaj będą kamienice.
Może byśmy tu zaczęli coś, co wy na to? Jakiś domek zrobimy? Tak zróbmy, zacznijmy po prostu tu budować jakiś domek i zobaczymy, co dalej z tym wyjdzie. Dzień dobry, poproszę jednego dorsza. No moi drodzy, jesteśmy tutaj na rynku, bo już sobie przemyślałem mniej więcej, jak ten odcinek miałby wyglądać. I pomyślałem, że zrobimy najpierw taki oto domek. Malutki, taki skromny, wiecie. Takie, żeby coś tu po prostu stało, żeby cokolwiek to było. Tak to się prezentuje. Zresztą, co ja wam mówię, wy wiecie, jak to się prezentuje, bo widzieliście przecież przebitki, jak robiłem. E, niestety w środku jest pusty, bo totalnie nie mam pomysłu, co zrobić w środku. I to jest pomysł dla was, że może wy chcecie wymyślić, co by miało być w środku w tym budynku. Na górze jest małe pięterko i na dole jest pięterko takie, jak wam pokazywałem. Z zewnątrz ten budynek się prezentuje w ten sposób. I tutaj już jest taka prosta ścianka. Coś tutaj będzie, nie wiem, czy jakieś rośliny, coś wypukłego. Na pewno tu będzie jeszcze ten budynek. O, w tym miejscu, więc tu pewnie będzie jakiś łącznik, łuk czy cokolwiek. Na razie to zostawiłem puste, bo nie wiedziałem, jak to będzie wyglądało. Jak widzicie, no ten budynek jeszcze tutaj wisi. Tylko dlatego, że tu na dole jeszcze będzie jakiś budynek, więc trzeba będzie to jakoś zagospodarować. I myślę, czy na dole nie zrobić drugiej części takiego budynku i po prostu to jakoś połączyć. No bo jak widzicie, ten budynek jest całkiem sympatyczny. Mi się podoba. Fajne w tym budynku jest to, że jest połączone zwykłe drewno i okorowane sosnowe drewno. I to tak jest zbliżony kolor. Przez to z daleka to się tak fajnie prezentuje. Więc tak wygląda ten budynek. Nic nadzwyczajnego. Czy ja mogę przejść? Dziękuję. Może wam go pokażę jeszcze z drugiej strony, o ile uda mi się wylądować tutaj na dachu. No oczywiście, że się nie udało. Zrobimy to w ten sposób, że trzeba trochę w dół podlecieć i...
O, mamy pauzę, idealnie. E, tak się to prezentuje. E, jak widzicie, tu trzeba będzie jeszcze dorobić część rynku. E, I tu ten cały budynek, więc myślę, że taki budynek zrobimy jeszcze tutaj na dole i jakiś łącznik między tymi dwoma budynkami tutaj, na takim półpięterku jakby. I wtedy jak to się połączy fajnie, to może to jakoś wyglądać. Przynajmniej tak bym chciał. Ta tablica tu jest bardzo zagubiona i nie wiem, czy jej nie wyrzucimy na rzecz czegoś. Tym bardziej, że z tej tablicy nie korzystamy. No i tutaj z drugiej strony będzie też budynek jakiś, yy, tylko trzeba będzie jeszcze wymyślić jaki. <laughs> Także tak to się prezentuje z tej strony. Yy, nic nadzwyczajnego tak naprawdę. Wylądujemy sobie tutaj yy, i tu zrobiłem sobie taką drewutnię. Wiecie, takie miejsce, gdzie można sobie e, użyć siekierki, rąbać drewno, przygotować drewno na opał. Problem w tym, że tu nawet komina nie ma. No ale wiecie, coś tu trzeba będzie wymyślić. I tu miała być dalsza część rynku. I jako że ja nie mam pomysłu, co zrobić w tym domku, więc ciężko mi będzie go udekorować w środku. To co wy na to, żeby poczekać do kolejnego odcinka, gdzie wy zadecydujecie, co będzie w środku i wtedy to ogarniemy, a w tym odcinku dorobić jeszcze ten, tą część rynku tutaj. Co by mogło tutaj pasować? No na pewno jakieś stragany, nie? Tak jak tutaj. Więc będę musiał sobie zrobić e, te sosnowe e, deseczki. Na pewno trochę wełny przynieść i wymyślić, co na tych straganach ma być. I tu już jest problem. Ach, kocham budować i mieć syf w ekwipunku, naprawdę. Moi drodzy, jak widzicie, już tu coś powstało, już tu nie jest tak pusto. No, stragany wybudowałem troszeczkę inne, znalazłem inny projekt na te stragany i spodobało mi się, że wiszą tu banery. I te banery dodają takiego klimatu, więc nie wiem, czy tam też nie dodam trochę banerów, żeby po prostu gdzieś zwisały. Mamy tu trzy takie stragany, niebieski, czerwony i zielony. I jak widzicie, są puste, bo mam jakiś zastój kreatywny i nie wiem, co tu zrobić. <laughs> Więc prosiłbym was, żebyście mi napisali w komentarzach, co zrobić w środku w tym budynku, ale też co zrobić na straganach. Mamy pięć straganów, dwa zielone, dwa czerwone i jeden niebieski. Możecie się zapytać, halo, halo, jak dwa zielone? No tu jest jedno stanowisko i tu jest drugie stanowisko. W czerwonym tak samo. Jest jedno stanowisko i drugie stanowisko, a w niebieskim jest tylko jedno stanowisko. Także mamy pięć wolnych straganów i na środku mamy też takie drzewo. Jak pamiętacie, w jednym z ostatnich odcinków, gdzie robiliśmy drzewa, ja powiedziałem, że już więcej nie zrobię drzewa z tego drewna zwykłego i z tych zwykłych liści, tylko już uży- będę używał innych. Także tutaj mamy z drewna sosnowego i z liści też sosnowych. I prezentuje się to całkiem sympatycznie. Trochę po części żałuję, że zrobiłem to znowu takie drewno, bo tu jest dużo ciemnego drewna i strasznie mrocznie się tu zrobiło. Ale z drugiej strony, no nie jest najgorzej, jest jasno, bo są latarnie, na pewno tu jeszcze będą wieśniaki, dodamy trochę na stragany rzeczy, więc na pewno coś nam tutaj wyjdzie. Żeby wyeliminować powtórki, to może was oprowadzę, co tutaj mamy na straganach. Mamy miodek i szlam. Oj, wróć szlamie! O! Mamy część redstone'ową, mamy sadzonki, mamy kwiatki, mamy owoce, mamy jakiegoś zbrojmistrza? Chyba tak, no jest jakiś miecz, jest jakaś zbroja, hełm. Tu mamy ciasta, no i ryby. I mamy jeszcze jedną rzecz, którą wybudowałem, a mianowicie mamy jeszcze jeden stragan, który jest tutaj. Jak widzicie, ten już jest żółty i ten już jest zagospodarowany, także tu wpadłem na pomysł, co zrobić. Stwierdziłem, że tu po prostu będzie miodek. No bo mamy szklarnię, no to gdzieś ten miodek musi być sprzedawany. Ja wiem, że tam jest sprzedawany w tej części przy redstone'ie miodek, no ale tam jest bardziej taki miodek do mechanizmów, wiecie, taki powiedzmy, że taki naturalny klej, a tu jest taki miodek do jedzenia, <laughs> tak to powiedzmy rozdzielmy, no bo wiadomo, tam jest ze szlamem, no i ja nie chciałbym kupować od takiego sprzedawcy, który jedną ręką ci nabiera szlam, a drugim miód i potem masz to jeść. Coś mi tam nie grało, nie wiem, czy stamtąd miód nie wyleci, no chociaż skoro już tam jest, no to niech będzie. No tu jest po prostu taki oto sprzedawca. Tym bardziej, że tu było takie idealne miejsce, żeby zagospodarować tą przestrzeń i dzięki temu, no już tu się jakoś prezentuje ta ulica. Tu trzeba będzie dorobić. Myślałem, żeby tu gdzieś dorobić jeszcze wóz, tu z tej strony albo z tej strony, chyba tutaj pod tym fajnie by pasował wóz, ewentualnie tu będzie studnia i tu gdzieś wóz. No i tu miał być jeszcze jeden stragan. To może tu zrobimy wóz. Co wy na to? Gdzieś to trzeba będzie jeszcze zagospodarować tak, wiecie, miejskimi zabudowaniami, jakieś latarnie, płotki, inne tego typu rzeczy, które e, będą dodawały tutaj klimatu. E, jak widzicie, ścieżkę też zrobiłem, także e, trochę poszedłem do przodu. No tu trzeba to naprawić. Ten bruk jednostajny tutaj mi nie pasuje. Chociażby dodać jeszcze gdzieniegdzie ten omszony bruk, żeby to było niejednorodne, no bo... No zobaczcie, tutaj ta droga, a tutaj ta droga. No tu jest dużo lepiej, mam wrażenie. Ale moi drodzy, pojawiła się jeszcze jedna rzecz, no bo w sumie e, ja już nic więcej w tym odcinku budować nie będę, bo się nie wyrobię dla was z tym odcinkiem, więc musimy pomału kończyć, ale jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, którą musimy obgadać. Otóż mamy nowego wspierającego i e, ogólnie zasada jest taka, że każdy wspierający dostaje ulicę e, i na cześć tego wspierającego mamy nazwane ulice tutaj w mieście. Tam jest na przykład ulica Natalii, e, tam z tyłu jest Witra, e, tutaj jest Edmorara, ta rybacka jest Krebora, e, tutaj mamy ulicę e, Kajtka i Mata, tam mamy ulicę Bartka Sałka, e, jeszcze musimy nadać e, ulicę Majskina i Shiny Eevee, czyli e, wspierającego, który dostał wspierającego od Krebora, <laughs> więc e, tak się to będzie prezentowało. Te dwie ulice jeszcze musimy nazwać, ale e, tutaj się pojawił właśnie nowy wspierający, czyli Oak King jeden, e, który e, zaproponował, że on by chciał, e, żeby nazwać wieśniaka. Więc e, musimy iść sobie po wędkę i wyłowić name tag, bo chyba wszystkie mi się pokończyły, tak przynajmniej mi się e, niestety wydaje. O, idealnie, szybko poszło. To odkładamy sobie wędkę, e, odkładamy sobie książkę. Dwie książki dropnąłem w ogóle. Zobaczcie, jaka fajna książka. Mending i Loyalty trzy. A tutaj Protection trzy i Power cztery. Także spoko. Dobra, no to jak już mamy name tag, to lecimy do magazynu. I zgodnie z komentarzem, prośba jest taka, że mamy załatwić bibliotekarza, który będzie sprzedawał niezniszczalność trzy i nazwać go Osadnik Gabriel. Także mamy name taga i teraz trzeba znaleźć tylko osadnika, który będzie sprzedawał e, niezniszczalność trzy. No niestety takowego nie mamy. Jak widzicie, tych wieśniaków też za dużo tutaj też nie mamy, więc no, będziemy robili tak, że postaramy się tutaj jak najszybciej to ogarnąć, żeby takiego wieśniaka zdobyć. Tylko problem w tym, że oni nie bardzo chcą przejmować tą profesję. Halo, panie.
Two hours later.
Pff, moi drodzy, masakra to jest jakaś. Zrobiłem sobie tu paru wieśniaków. Jak widzicie, mamy mending za dyszkę. E, mamy fortunę za trzydzieści trzy. E, mamy efektywność za dwadzieścia sześć. E, tutaj mamy Silk Toucha za dziewięć. Tutaj mamy Protection za czternaście. E, Looting za trzydzieści i Feather Falling za dwadzieścia dwa. Także e, dobre enchanty w niskich cenach. No ale nie mogę znaleźć tego Unbreaking, no.
Mending za trzydzieści cztery, no nie interesuje mnie to ani troszeczkę. Tu tego Silk Toucha no też nie chcę. Ale moi drodzy, chyba po prostu umówmy się tak, że osadnik Gabriel będzie w kolejnym odcinku, bo naprawdę ja już godzinę tu siedzę z nimi. W tym czasie można robić coś innego, coś bardziej produktywnego. Ja tu siedzę i po prostu się gapię na nich i machają mi główkami, że nic nie chcą. Także Gabriel, ja się bardzo przepraszam. Pozdrawiam cię jednocześnie, ale bardzo cię przepraszam. I obiecuję ci, że w kolejnym odcinku to ogarniemy, no bo <laughs> naprawdę masakra jakaś. Jeszcze raz bardzo cię przepraszam, no ale... O, no przygotowałem sobie name taga, przygotowałem sobie tu infrastrukturę, sprowadziłem sobie kupę wieśniaków i nie chcą współpracować. Mending to chyba miałem z pięć razy, a Unbreaking trzy nie. Ah, także w kolejnym odcinku, ok? Moi drodzy, napiszcie coś miłego w komentarzach, no bo ja naprawdę jestem załamany. Spędziłem tutaj godzinę i nie zrobiłem tego, co powinienem. Także Gabriel, mam nadzieję, że ci się odcinek podobał i nie masz mi za złe, że to będzie dopiero w kolejnym odcinku. Przepraszam bardzo, ale naprawdę już jak tego teraz nie skończymy, to nie będziecie mieli tego odcinka. A skoro to oglądacie, to wiecie, że już jest, więc no niestety trzeba zakończyć ten odcinek. Także ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję tam na dole. Napiszcie też jakieś fajne komentarze. Pamiętajcie napisać, z czym będą stragany i yy, co będzie w tym domku. A ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym. Pa, pa!